Premiera y, hip, hip-hopu.
Witam Państwa serdecznie. Przeczytam Państwu wiersz mojego autorstwa z okazji jubileuszu Podkowy Leśnej. A skoro jest muzyka, to może to zarapuję. Gładko, ukradką tu na stację dojechałem, sto lat ma miasto, wiedzą to podkowianie. Jej siła, światło przez lil bogów własność, osób tysiące wozi i budzi ludzi podziw po dziś. Jak natura, która odtruwa i otula, a z jej miłości rodzi się kultura. Iwaszkiewicz Tuwim, ścieżki te znają ich buty, a drzewa pomniki pamiętają, w pałacyku szpital. O, ajde spytasz, a znajdziesz wernisaż. To miasto czaru i pięknej historii. Usiądź dziś w parku i po prostu zwolnij. Poczuj powietrze z leśnych płuc. Jeszcze jedno sto lat, tak bym mógł.
Ten wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej. Ten nastrój wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej.
W tej stuletniej mieścinie życie gładko dziś płynie. Tu kościół, co pawia, prawie w ramkę oprawia. Symbol podkowiańskości, ale też nieśmiertelności. Ta parafia, gdzie patronem Krzysztof jest święty, ten, co na drodze prostuje nam zakręty. W ciemnych czasach komunizmu gromadziła tych, dla których Polska bardzo ważna była. Msze za ojczyznę, głodówka, tak się żyło, a to wszystko po to, by nam teraz dobrze było. Wszyscy pamiętają czasy Kantorskiego. Nie wiesz, nie znasz, ogarnij, kolego. Tu muzyka młodzież swoje miejsce miała. Tu bitową mszę Katarzyna Gertner zagrała.
Ten nastrój wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej. Ten nastrój wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej.
Nasza leśna stolica dziś przyjezdnych zachwyca i przyciąga na stałe twarze całkiem znane. Spotkasz niejednego lekarza, muzyka, a w ostatnim czasie także i dzika.
Spotykać wolę dzika niż lekarzy, iść do moku się rozmarzyć wśród kulturalnych wydarzeń. W Podkowie mamy zawsze plany, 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 plany. Jest tu co robić, gdzie spotkać się z ziomkami.
Dzisiaj rowerami na stacji o dwudziestej pędzę, kręcę się po mieście.
Podkowa zachwyca od lat stu niezmiennie, żyj kolejne sto, dumnie i pięknie!
I wszyscy razem!
Ten nastrój
Nastrój wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej. Ten nastrój wyjątkowy zawitał do Podkowy Leśnej przystani pięknej, to powiew wiosny setnej.
Dziękujemy bardzo! Kolejne sto lat dla Podkowy Leśnej!
Dziękujemy.
Brawo, brawo! Arkadiusz Kidziński, Stanisław Czaj z małżonką. Moi kochani, Anną.
Z małżonką Anną.
Tort przygotowały piekarnia Borak.